Witam w kolejnych Niezapomnianych. Jak co roku zapraszam na specjalny odcinek z okazji Dnia Wszystkich Świętych. Pokażę Wam groby znanych Polaków, którzy zmarli w ostatnim czasie, od listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do końca października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczycie także Państwo nowe nagrobki niektórych zasłużonych Polaków. Na wielu grobach mocno się zmieniło. Maciej Gąsiorowski, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Znajdujemy się na Starych Powązkach w Warszawie, gdzie niedawno powstał grób dzieci utraconych. Przedstawia on piękną rzeźbę anioła oraz kołyskę. Grobowiec wzorowany jest na zabytkowej mogile z cmentarza protestanckiego w Rzymie. Pomnik nawiązuje do przepięknej rzeźby Anioła Smutku. Jego autorem był William Whitmore Story w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Postawił on go na grobie swojej żony Emmeline. Replika rzeźby wykonana w tysiąc dziewięćset szóstym roku znajduje się w Muzeum Uniwersytetu Stanforda w Stanach Zjednoczonych. Zastąpiła ona poprzednią wykonaną w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, a zniszczoną podczas trzęsienia ziemi w San Francisco w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Na cmentarzu Powązkowskim od lipca trwa remont Alei Zasłużonych. Naprawiany jest tam mur katakumb. Całość remontu ma kosztować ponad sześć milionów złotych. Oprócz renowacji katakumb będzie także wyremontowanych blisko dwieście nagrobków, głównie weteranów Powstania Styczniowego. Niestety prace, które miały skończyć się trzydziestego pierwszego października, jeszcze trochę potrwają. W związku z tym odwiedzający groby pierwszego listopada natrafią na rusztowania i zakryte groby zasłużonych Polaków. Tak jest między innymi z grobem Jerzego Połomskiego, Bogusława Kaczyńskiego, Stefana Jaracza czy Wojciecha Młynarskiego. Remont trwa także po drugiej stronie katakumb, w środku, gdzie znajdują się między innymi groby Czesława Niemena i Ireny Jarockiej. Fani twórczości tych artystów niestety nie mogą zapalić im znicza tuż przy ich grobach. Jeśli chodzi o rocznicę, to dwudziestego trzeciego października setne urodziny obchodziłby aktor Witold Sadecki, który pochowany jest na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. dwudziestego dziewiątego października z kolei minęła trzydziesta rocznica śmierci znakomitego sportowca, narciarza, skoczka narciarskiego Stanisława Marusarza. Zmarł on na pogrzebie, wygłaszając przemowę nad grobem Wacława Felczaka, swojego dowódcy z czasów okupacji. Stanisław Marusarz został pochowany na cmentarzu Pęksowy Brzyzek w Zakopanem, gdzie zmarł. dwudziestego dziewiątego października dziewięćdziesiąte urodziny obchodziłby znany muzyk i artysta Tadeusz Chyła. Został on pochowany na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Niedawno zmarł Wojciech Korda, znany muzyk, wokalista i gitarzysta między innymi zespołu Niebiesko-Czarni. Razem z żoną Adą Rusowicz, która zginęła w wypadku samochodowym, miał dwoje dzieci, Bartłomieja oraz córkę Annę, która jest także znaną piosenkarką. Niestety artysta pod koniec życia ciężko chorował, był sparaliżowany i przykuty do łóżka, przeszedł aż sześć udarów. W czasie nagrywania Niezapomnianych nie wiedzieliśmy jeszcze, kiedy i gdzie odbędzie się jego pogrzeb. Z kolei dwudziestego października na cmentarzu parafialnym w Tłuszczu został pochowany Janusz Grudziński, muzyk i były klawiszowiec zespołu Kult. Wcześniej w kościele Świętego Krzyża na krakowskim Przedmieściu w Warszawie odbyła się msza żałobna. Muzyka i kompozytora filmowego pożegnał między innymi Kazik Staszewski i Muniek Staszczyk. W dniu nagrywania Niezapomnianych odbył się także pogrzeb Stanisława Radwana, kompozytora związanego ze Starym Teatrem w Krakowie, który był także dyrektorem naczelnym tej placówki w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Sporadycznie występował także w filmach. Od dwa tysiące pierwszego roku jego żoną była znana aktorka Dorota Segda. Stanisław Radwan był młodszym bratem dyrygenta Józefa Radwana i stryjem aktorki Anny Radwan. Kompozytor został pochowany na cmentarzu salwatorskim w Krakowie. Ostatnio zmarł także Maciej Trojanowski, magister inżynier chemii po Politechnice Warszawskiej, znany prezenter telewizyjny i tłumacz. Trojanowski najbardziej znany był z programu Niedowiary w T V N, który opowiadał o zjawiskach paranormalnych. Prezenter został pochowany dwudziestego października w Starych Babicach pod Warszawą. osiemnastego października symboliczny grób na cmentarzu w Marysinie Wawerskim ma znany aktor Władysław Sheybal, który zagrał między innymi w kanale Andrzeja Wajdy. Jego symboliczna mogiła znajduje się na grobie jego ojca Stanisława Sheybala, o którym opowiadałem w jednym z ostatnich odcinków Niezapomnianych. Stanisław Sheybal był prekursorem polskiej fotografii. Władysław Sheybal wyemigrował do Wielkiej Brytanii. Tam używał imienia Wladek. Został pochowany w Londynie na cmentarzu Putney Vale. Występował także w filmach w samym Hollywood. Wystarczy wspomnieć serial Shogun oraz film Pozdrowienia z Moskwy, czyli film z serii o Jamesie Bondzie. Nową mogiłę ma aktor Emilian Kamiński. Na jego grobie postawiono rzeźbę kurtyny. Jest także zdjęcie aktora oraz miejsca siedzące w teatrze. Nawiązuje to oczywiście do jego teatru Kamienica, którego był założycielem. Nowy grób na Powązkach Wojskowych ma także znany koszykarz Andrzej Pstrokoński, który był olimpijczykiem z Rzymu i Tokio. Nieopodal pochowany jest także znany historyk i warszawianista Zbigniew Wawer. On też ma nowy nagrobek. Nowy grób ma również Halina Ossowska-Borys, piosenkarka i tancerka zespołu Mazowsze, która była matką znanej piosenkarki Moniki Borys i babcią rapera Piotra Kukulskiego, pseudonim Pikej, czyli przyrodniego brata Natalii Kukulskiej. Nowy grób ma także Żora Koroliow, znany ukraiński tańcerz, który występował w Tańcu z Gwiazdami. Na jego grobie można zobaczyć podobiznę aktora oraz sylwetkę tancerzy, małą figurkę. Jeśli chodzi o remonty, to trwa także remont na grobie Romana Dmowskiego na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Finansuje go budżet państwa. W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do grobu Romana Kłosowskiego, czyli aktora najbardziej znanego z roli Maliniaka w serialu Czterdziestolatek, w końcu przeniesiono prochy jego żony Krystyny. Przez prawie dziesięć lat pochowana była ona na cmentarzu Górczyńskim w Poznaniu. Niestety na cmentarzu wojskowym na Powązkach długo o tym fakcie nie wiedziano, gdyż nie dopisano żony pana Kłosowskiego do płyty w kolumbarium. Zmieniło się to w maju tego roku. Jeśli chodzi o Powązki Wojskowe w Warszawie, to nowe nagrobki mają Bernard Ładycz, znany śpiewak i aktor, grał przede wszystkim w Znachorze, oraz Barbara Krafftówna, znana aktorka. Nagrobek postawiono także niedawno zmarłemu Januszowi Weissowi, czyli znanemu dziennikarzowi i prezenterowi, gospodarzowi teleturnieju Miliard w Rozumie. Ciągle na groby z prawdziwego zdarzenia czekają Wojciech Pszoniak, który nie żyje już od ponad trzech lat, oraz aktorka Agnieszka Fatyga, która była matką znanej aktorki Michaliny Olszańskiej. Na cmentarzu Północnym w Warszawie nowy nagrobek ma także aktorka Zofia Czerwińska. Nowy pomnik postawiono także na grobie Jerzego Połomskiego w Alei Zasłużonych na Starych Powązkach. Jeśli chodzi o inny cmentarz w Warszawie, o cmentarz Bródnowski, to nowy nagrobek ma znany pięściarz i niezawodowy aktor Grzegorz Skrzecz. Jeśli chodzi o zmarłych, to czwartego listopada zmarł Igor Sypniewski, były piłkarz, dwukrotny reprezentant Polski. Został on pochowany na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Łodzi. czternastego listopada zmarł Jerzy Połomski, właściwie Jerzy Pająk, piosenkarz i aktor, spoczął na Starych Powązkach. dwudziestego piątego listopada odszedł Józef Skwark, aktor najbardziej znany z roli w filmie Szatan siódmej klasy. Został pochowany na cmentarzu ewangelicko-reformowanym w Warszawie. dwudziestego dziewiątego listopada zmarł reżyser i scenarzysta filmowy Roman Załuski, najbardziej znany jako twórca takich filmów jak Wyjście awaryjne, Och Karol, Kogel Mogel czy Komedia małżeńska. Załuski spoczął w kolumbarium na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. siódmego grudnia niespodziewanie odszedł aktor Jan Nowicki. Spoczął on w swoim rodzinnym Kowalu na miejscowym cmentarzu. dwunastego grudnia zmarł historyk Zbigniew Wawer, który był znanym producentem filmowym, warszawianistą i dyrektorem Muzeum Łazienki Królewskie. Spoczął w Nowej Alei Zasłużonych na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Również dwunastego grudnia zmarł generał Mirosław Hermaszewski, lotnik i jedyny do tej pory polski kosmonauta. Został on pochowany na Powązkach Wojskowych w Warszawie, nieopodal pomnika polskich lotników. trzynastego grudnia zmarł Mariusz Walter, znany dziennikarz, producent telewizyjny i współzałożyciel telewizji T V N. Został on pochowany na cmentarzu Wilanowskim w Warszawie. piętnastego grudnia zmarł znany dziennikarz i lektor filmowy Andrzej Matul. Został on pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. W Wigilię dwudziestego czwartego grudnia zmarł polski koszykarz i reprezentant Polski Andrzej Pstrokoński. Był on wicemistrzem Europy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego i brązowym medalistą Mistrzostw Europy z sześćdziesiątego piątego roku. Został pochowany na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Dzień później, w Boże Narodzenie, zmarł inny znany polski sportowiec Henryk Szordykowski, lekkoatleta, średniodystansowiec, czterokrotny halowy mistrz Europy, srebrny i brązowy medalista Mistrzostw Europy na tysiąc pięćset metrów. Spoczął on na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Drugiego dnia świąt, czyli dwudziestego szóstego grudnia, niespodziewanie odszedł aktor Emilian Kamiński. Został on pochowany w Alei Zasłużonych na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Dzień później, dwudziestego siódmego grudnia, zmarł Andrzej Iwan, ten znany piłkarz i były reprezentant Polski, zdobywca trzeciego miejsca na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Został pochowany na cmentarzu Batowickim w Krakowie. W Sylwestra trzydziestego pierwszego grudnia z kolei Odszedł aktor Andrzej Szopa. Był on przez ostatnie lata niepełnosprawny. Przebywał w domu aktora weterana w Skolimowie. jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zmarł Piotr Dziewit, znany dziennikarz, ojciec pisarki Anny Dziewit-Meller, żony znanego dziennikarza Marcina Mellera. Został on pochowany na cmentarzu północnym w Warszawie. piętnastego stycznia zmarł Marek Gaszyński, znany tekściarz, dziennikarz i prezenter muzyczny. Został pochowany na Starych Powązkach w Warszawie. dwudziestego pierwszego stycznia zmarł Marek Plura, były poseł i eurodeputowany oraz senator Platformy Obywatelskiej. Spoczął on na cmentarzu w Katowicach. trzydziestego pierwszego stycznia zmarła Anna Czerwińska, znana polska himalaistka, zdobywczyni sześciu ośmiotysięczników. Została pochowana na Powązkach Wojskowych w Warszawie w Alei Zasłużonych. pierwszego lutego odszedł wybitny aktor Leonard Pietraszak. Spoczął on na cmentarzu Starofarnym w Bydgoszczy. trzeciego lutego odszedł inny aktor Wojciech Walasik, który został pochowany na cmentarzu w Pajęcznie. dziesiątego marca media obiegła informacja o śmierci Janusza Weissa, znanego dziennikarza, artysty kabaretowego i prezentera telewizyjnego. Janusz Weiss pochowany jest na Powązkach Wojskowych w Warszawie. trzydziestego marca zmarł profesor Paweł Śpiewak, znany socjolog i były poseł Platformy Obywatelskiej. Został on pochowany na cmentarzu żydowskim w Warszawie. trzydziestego pierwszego marca zmarła aktorka Asja Łamtiugina. Była ona matką aktora Olafa Lubaszenki. trzynastego maja zmarł Wincenty Grabarczyk, aktor najbardziej znany z roli Jeremiasza w Klanie. Prywatnie był on ojcem aktora Andrzeja Grabarczyka, który także gra w tej telenoweli. Grabarczyk został pochowany na cmentarzu w Legionowie, na którym spoczywa także inna aktorka Klanu, Agnieszka Kotulanka. siedemnastego maja tragicznie zmarł Kacper Tekieli, znany alpinista i instruktor wspinaczki sportowej, prywatnie mąż naszej dwukrotnej mistrzyni olimpijskiej w biegach narciarskich, Justyny Kowalczyk. Para miała razem syna Hugo. Tekieli zginął pod lawiną, zjeżdżając ze szczytu Jungfrau w Szwajcarii. Miał w planach zdobyć wszystkie czterotysięczniki w Alpach. Kacper Tekieli został pochowany na cmentarzu Oliwskim w Gdańsku. dwudziestego piątego maja zmarł aktor na Wspólnej Maciej Kujawski. Niestety nie udało mi się ustalić, gdzie został pochowany. Tego samego dnia odszedł także Riad Haidar, ceniony lekarz pochodzenia syryjskiego, poseł Koalicji Obywatelskiej. Został on pochowany na cmentarzu komunalnym w Białej Podlaskiej. Wcześniej odbyła się prawosławna msza żałobna. szóstego czerwca zmarła Barbara Borys-Damięcka, znana senator Platformy Obywatelskiej, reżyser teatralna i telewizyjna, Była żona aktora Damiana Damięckiego i matka aktora Grzegorza Damięckiego. Została ona pochowana na Powązkach Wojskowych w Warszawie. W dniu nagrywania odcinka natrafiliśmy na jej grób w dość opłakanym stanie. szesnastego czerwca zmarła Hanna Zembrzuska-Kobuszewska, aktorka i wdowa po Janie Kobuszewskim. Spoczyła w grobie męża na Starych Powązkach w Warszawie. drugiego lipca zmarł Maciej Skupiński, mistrz świata w Muay Thai, który pochowany jest w grobie swojego brata bliźniaka Michała Skupińskiego, znanego karateki i zawodnika M M A. Michał po śmierci matki przez trzy lata przebywał w zakonie, niestety popadł także w alkoholizm. Ich grób znajduje się na cmentarzu północnym w Warszawie. piątego lipca odeszła Miriam Aleksandrowicz, znana aktorka i reżyser dubbingu. Została ona pochowana na cmentarzu północnym w Warszawie w grobie tragicznie zmarłych swojej babki i matki oraz męża, aktora Jacka Czyża. dwudziestego szóstego sierpnia zmarł Andrzej Precigs. Ten aktor znany z Klanu Jem jak miłość został pochowany na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Zapraszam Was na odcinek specjalny, który zostanie wyemitowany pierwszego listopada na żywo. Będzie to tak zwany live z Powązek Wojskowych w Warszawie. Rozpoczniemy go około jedenastej trzydzieści. Potrwa pewnie z godzinę. Później będę kwestował na Starych Powązkach w Warszawie. Zapraszam. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Za tydzień zapraszam Was na specjalny odcinek, który nagraliśmy na cmentarzu żydowskim przy ulicy Okopowej w Warszawie. Do zobaczenia.